Witam Państwa. Dzisiaj powiemy sobie coś o naturze. O naturze pewnego pierwiastka, którego jest pełno koło nas. Korzystacie z niego codziennie. Jest on w procesorach, ale w naszym organizmie jest też tak ważny jak w procesorach. Tylko nie zdajemy sobie z tego sprawy. Zapraszamy do odcinka. Ten film nie jest poradą medyczną ani zaleceniem lekarskim. Jest tylko stwierdzeniem pewnych faktów. Natomiast jeżeli potrzebujesz porady medycznej, udaj się do lekarza. Krzem, pierwiastek życia, ma olbrzymie zdolności detoksyfikacyjne. Jakie? Mieliśmy w tym odcinku. Jak możemy sobie pomóc? Jego główne działanie ochronne dla nas to chronić nas przed taką straszną neurotoksyną, jaką jest aluminium. Aluminium dostajemy w różnych rzeczach. Wiecie, przede wszystkim jako dzieci dostajecie takie dobrodziejstwo, za które stoi pewien dobry człowiek, który uważa, że gdyby nie to, to byśmy się cofnęli 200 lat, a naprawdę to wpędza nas w choroby. Tam jest wodorotlenek aluminium. I on przenika barierę krew-mózg i jest strasznie toksyczny. Jest taką neurotoksyną jak rzadko która. No, są tam jeszcze w tych produktach takie rzeczy jak tiomersal, czyli rtęć i jeszcze kilka. Ale co jest najważniejsze? Mamy pewien czynnik obronny, czyli krzem. Krzem potrafi złapać to aluminium i spowodować, że powstaną glinokrzemiany, które wyrzucamy z naszego organizmu jako substancje nierozpuszczalne. Oprócz tego, co w dzieciństwie w nas strzykują, to jeszcze spada nam z nieba właśnie to, takie sobie fajne chmurki, które zatruwają nam atmosferę, ale to, co wdychamy, w 100% w nas wchodzi. A więc musimy mieć w sobie bardzo dużo krzemu, który będzie czekał i cap, i wyrzuca. Inne źródło aluminium to puszki aluminiowe. Jeżeli substancja, która w tych puszkach jest, ma odczyn kwaśny, wtedy aluminium się rozpuszcza. Tylko pijąc te cudowne energy drinki, nie widzicie tego, bo to jest rozpuszczone. Ale jeżeli na przykład żywność owiniecie kwaśną, ogórki kwaśne, folią aluminiową, to już widzicie, że jest. Ale mnie wzięła niacynka! O! Dobra. Mój ziomal z Lublina, z KUL-u, co prawda jego nie znałem, moja matka chodziła na jego wykłady, ksiądz profesor Włodzimierz Sedlak. Ten gość mówił, że pierwsze życie na Ziemi powstało właśnie na krzemie. Dopiero później przeszło metamorfozę na te neurobiałka węglowe.
Zresztą to był człowiek, który mówił, że Bóg staje się kwantowo przez światło. Wspaniały człowiek. Można poczytać jego książki, tylko są trudno dostępne. Krzemu potrzebujemy codziennie, systematycznie. 20 do 50 mg. EFSA nie potrafiła ustalić, jaka jest toksyczna dawka. Ja kiedyś wypiłem całą butelkę tego krzemu i nic się nie stało. Uważają ci z EFSA, że maksymalna dobowa dawka przyjmowana codziennie do końca życia to 700 mg. Natomiast w takim życiu codziennym przyjmujemy, że 100 mg to jest ilość potrzebna osobom, które mają większe zapotrzebowanie. Czyli na przykład sportowcy, osoby ciężko pracujące, ludzie z chorobami kostno-stawowymi, rosnące dzieci i osoby z dużą masą ciała. Im jesteśmy starsi, tym powinniśmy spożywać więcej krzemu. Dlaczego? Bo go nam ubywa z ciała. Człowiek dorosły ma około 1 grama krzemu w sobie. Krzem zabezpiecza nas przed zwapnieniami. Wypiera wapń z tkanki łącznej. Podobnie zresztą jak magnez chroni nas przed właśnie tym nadmiernym uwapnieniem, żebyśmy nie byli wapniaczkami. Gdy brakuje nam krzemu, to nie tylko tkanka łączna wysiada. Łamią się nam włosy, paznokcie, tkanka łączna ulega osłabieniu, skóra wiotczeje, taka pomarszczona się robi. Dopadają nas choroby neurodegeneracyjne. Im więcej mamy krzemu w swoim organizmie, tym mniej wapnia w tkankach łącznych. Jak już mówiliśmy, glin, czyli aluminium, jest pierwiastkiem silnie neurodegeneracyjnym. Dzięki niemu mamy uszkodzenia włókien nerwowych, Alzheimer, demencja i tym podobne choroby. Krzem nas ratuje. W związku z tym zwróćcie uwagę, kto ma najgorzej w naszym kraju. Te dwa województwa, dolnośląskie i opolskie. Tam jest najmniej krzemu w wodzie. Krzem jest także bardzo potrzebny do tworzenia ściany komórkowej w roślinach. Rośliny jednoliścienne, zboża bardzo potrzebują krzemu. Dlatego krzemu jest bardzo dużo w błonniku. Była zresztą kiedyś taka teoria. Thomas Latimer Cleave, chirurg brytyjski, stwierdził, że choroba sacharynowa, na którą cierpią właśnie marynarze, jest spowodowana brakiem błonnika. Zresztą tam, gdzie ludzie długo żyją, zawsze jest dużo krzemu. W żywności, w wodzie i tym podobne. Ale krzemu w glebie mamy coraz mniej, a jak w glebie mniej, to i w roślinach. Dlaczego? Glifosat, opryski. Glifosat jest chelatorem.
On wiąże wszystko i dlatego rośliny mają problem z wyciągnięciem z gleby magnezu, ze żelaza, cynku, krzemu. Mało tego, jeżeli jeszcze w glebę wrzucamy nawozy sztuczne, czyli te azotowe z magnezem, wapń, to to jeszcze bardziej utrudnia roślinom wchłanianie krzemu. Co nam jeszcze utrudnia wyciągnięcie tych dobrych rzeczy z roślinek? Zbyt słaba kwasowość żołądka, czyli za wysokie pH. Skąd to się bierze? Na potęgę daje się odkwaszacze, inhibitory pompy protonowej, czyli coś, co zmniejsza naszą kwasowość w żołądku. W związku z tym nie ma kwasu, nie rozbijemy ściany komórkowej w roślinie, nie wyciągniemy z roślinki magnezu, krzemu i innych substancji. Ale z mięskiem też będzie podobnie. Nie ma kwasu, a kwas powinien ściąć mięsko w żołądku, zdenaturować, żeby dobrze było trawione i wtedy pójdzie na dół i będzie świetnie. A jeżeli jest nie ścięte, to mięsko idzie w dół i gnije. I wtedy zaczynają się te problemy. Dysbioza, czyli mamy zaburzenia flory jelitowej, ale to już się zaczęło od dziecka, jak te dobrodziejstwa zaczyna wstrzykiwać nasze dzieci. No wtedy mówił o tym Andrew Wakefield, no ale za to to mu zabrali prawo wykonywania zawodu. On tylko stwierdził pewne fakty. Oprócz tego SIBO, czyli ta nadmierna ilość bakterii w jelicie cienkim się nam pojawia. No i wtedy są problemy z trawieniem, wchłanianiem. Zwróćcie uwagę, że aluminium może wnikać jeszcze z jednego źródła niedocenianego – herbata. Dlatego jeżeli używamy herbaty, to zapaszcie ją, musicie wyciągnąć liście i dopiero wtedy dajecie cytrynę. Inaczej cytryna powoduje wyciąganie aluminium z liścia herbaty. Już nie mówię o tym, że herbata nie powinna być w żadnych wymoczkach plastikowych czy papierowych. Powinna być to herbata liściasta w takim koszyczku ze stali nierdzewnej najlepiej. Koszyczek albo takie specjalne małe przyrządy do parzenia herbaty. Kolagen jest bardzo ważny w naszym organizmie. Zresztą odcinek o tym robiliśmy. Żeby miał prawidłową strukturę, ochronną, wytrzymałą, musi być prawidłowo usieciowany. To, że potrzebna jest witamina C, to wszyscy wiedzą. Pamiętacie, szkorbut, wypadanie zębów, ale to jest skrajność.
A dlaczego nie mówi się o niedoborach nie skrajnych, tylko małych niedoborach? To powoduje spadek odporności, dzieci chorują często i nam się daje tylko małe ilości, bardzo małe. Powinniśmy jeść dużo większe ilości witaminy C, ale oprócz witaminy C jest ważna obecność żelaza w takim enzymie jak oksydaza prolinowa. Pamiętacie, kolagen miał hydroksylizynę i hydroksyprolinę. One były odpowiedzialne za to, żeby tworzyć sieciowanie. I oksydaza prolinowa zawiera w swoim składzie właśnie witaminę C i żelazo, a gdy wchodzi aluminium, wypiera to żelazo i oksydaza przestaje działać. Nie ma hydroksylacji proliny, nie ma usieciowania. Kolagen jest mało wartościowy. No ale mamy krzem, który przychodzi i wypiera ten glin z oksydazy prolinowej. Oksydaza nabiera aktywności i z powrotem tworzymy prawidłowy kolagen. Pięknie jest? Jest pięknie. Gdzie jest krzemu bardzo dużo? Pamiętacie, był taki film o długowieczności. Ludzie, którzy żyli w strefach tam koło 100 lat, te błękitne strefy, tam jest właśnie bardzo dużo krzemu w wodzie. Ale dzięki temu, że mamy krzem, krzem przychodzi, wypiera aluminium z oksydazy prolinowej, ona zaczyna z powrotem być aktywna, tworzy hydroksyprolinę i mamy wspaniałe wiązania w kolagenie. Reaktywujemy się dzięki temu. Żeby tkanka łączna miała swoje właściwości, te, które są prawidłowe, czyli jest sprężysta, odporna, że broni nas, chroni, to musi tam być hydroksyprolina, hydroksylizyna. Ale nie tylko w tkance łącznej mamy krzem. On jest bardzo potrzebny i jest w dużych ilościach w układzie odpornościowym. Śledziona, węzły chłonne, grasica, w kościach, zębach i ścięgnach, więzadłach. Jak widzimy, bez krzemu tkanka łączna i układ immunologiczny będą słabo funkcjonować. Jeżeli myślimy, że tylko krzem jest potrzebny, to jesteśmy w błędzie. Przecież wiemy, że i kolagen, i witaminę C musimy podawać, żelazo powinno być, ale jeszcze jest miedź, magnez, bor. Miedzi też bardzo często nam brakuje, dlatego powinniśmy mieć naczynia miedziane. Jeżeli widzimy, że ktoś łatwo doznaje kontuzji, wtedy powinien spożywać sporo miedzi. Największe stężenie krzemu mamy tam, gdzie kość rośnie, czyli nasady kości długich, kości po złamaniach. Krzem jest niezbędny do tego, żeby nasze kości nie chorowały, więzadła i stawy, żeby nie było osteomalacji, osteoporozy.
Jeżeli sportowcy często łapią kontuzję, czyli nawykowe zwichnięcie stawu, skokowego na przykład, to muszą się zastanowić, czy nie brakuje krzemu, czy nie brakuje miedzi, bowiem to też był częsty czynnik słabości więzadeł. Gdy brakuje krzemu, pojawiają się też problemy z dyskiem międzykręgowym. Nasilają się choroby ścięgien i stawów, entezopatie. Gdy brakuje krzemu, szybciej dostajemy zmarszczek. Podobnie włosy i paznokcie ulegają uszkodzeniu. Jest też niezbędny do tworzenia endotelium, czyli tej wewnętrznej warstwy ściany tętnic. Zrobiono doświadczenie. Dwie grupy zwierząt karmione dietą, która wywołuje miażdżycę, ale jedna grupa dostawała dużo krzemu i ta grupa nie wygenerowała miażdżycy. A więc mamy kolejny czynnik, który może nas chronić przed miażdżycą. Gdy zrobiono badanie zawartości krzemu w aorcie u ludzi, którzy zmarli na zawał, okazało się, że mieli dużo mniej krzemu niż populacja zdrowa. Czyli krzem jest czynnikiem, który powinien być podawany w większych ilościach osobom z problemami krążeniowymi. Gdy brakuje krzemu, pojawiają się pękające naczynia w skórze. Oprócz tego pojawiają się hemoroidy i żylaki na goleniach. Tworzą się też tętniaki i rośnie ryzyko krwotoków. Krzem ma wpływ na układ odpornościowy. Znajdziemy go w strukturach odpowiedzialnych za immunologię, czyli grasica, węzły chłonne, śledziona. Hamuje procesy zapalne. W jaki sposób? Prosty. Wyciąga aluminium. Aluminium napędza procesy zapalne. Po to jest dodawany jako adiuwant, żeby napędzić proces zapalny. Ale jak się kumuluje w organizmie dziecka, to od początku mamy te procesy zapalne. Jeżeli krzem podamy dzieciom z procesami takimi jak astma, RZS-y, wszystko co jest, atopowe zapalenie skóry, wyciągniemy aluminium. Jak wyciągniemy aluminium, wtedy automatycznie znikają procesy zapalne. Najwięcej krzemu mamy w wodach górskich. Znaleźć takie źródełko wspaniale. A jeżeli jeszcze jest to termalne źródełko, to tam jest najwięcej właśnie wszelkiej maści minerałów. Jeżeli tego nie mamy, bierzemy krzemionkę, krzem. Te krzemienie tłuczemy, wrzucamy do pojemnika z wodą, trzymamy go przez tydzień i zlewamy to, co jest z góry. Ten ślam na dole, tego nie pijemy.
Kiedyś, nie wiem czy pamiętacie, ale zawsze wrzucało się krzemień do studni. Wtedy bakterie się tam nie rozmnażały właśnie w tych studniach. Starożytni widzieli. A czy my możemy to zrobić? Możemy. Do pojemnika w domu i pijemy. No i jest jeszcze jedno przyjemne źródełko krzemu, to na przykład takie rzeczy z warzenia, jęczmienia, chmielu, piwo. Ale to musi być kraftowe, takie niefiltrowane. Tak samo w czerwonym winie, wytrawnym, półwytrawnym. Rosoły gotowane na kościach i skórze. Zupa mocy. Pokarmy najbogatsze w krzem to te nierafinowane, te, które zawierają dużo błonnika. Ale mamy jeszcze roślinki, które możemy wykorzystać i niedługo będziemy mogli zbierać. Tak od jesieni, późne lato. Pamiętacie, o skrzypie mówiliśmy. A pokrzywa, miodunka i rdest ptasi. Ale pamiętajcie, skrzyp trzeba warzyć, czyli gotujemy na bardzo wolnym ogniu przez około godzinę do dwóch. Można jeszcze zostawić, żeby tak przez 20 minut się pomoczył ten skrzyp. Wyrzucacie i później możecie sobie podgrzewać przez kilka dni. To nie musi być na świeżo. Mówiliśmy, że krzem możemy uzyskać z roślinek, prawda, z tych wywarów. Ale możemy też mieć z suplementów. Jakich? Mogą to być najlepiej przyswajalne jest kwas ortokrzemowy. Z tym, że zbyt dużych stężeń nie możemy uzyskać, bowiem ulega polimeryzacji. Mamy jednak sposoby na zapobieganie temu. Może to być metylacja, łączenie z choliną, z waliną. Ale można też stosować pędy bambusa. Bardzo dobre. Suplementy krzemowe z pędów bambusa są bardzo fajnie biodostępne. Tylko pod językiem, jak będziecie pić, mają takie mikrodrobinki. Poza tym, jak spojrzycie, zawsze to osiada, więc trzeba to za każdym razem wstrząsnąć. Osobiście bardzo to lubię, tylko mówię, trzeba wstrząsnąć i wtedy można sobie takie pod językiem charakterystyczny smak. Ja osobiście bardzo to lubię. Co wy wybieracie, należy do was. A teraz, bogaci w wiedzę, zaczynamy spożywać krzem. Jeżeli macie ludzi w domu, dzieci, którzy mają procesy zapalne, to już wiecie, czym możemy się wspomóc. Naturalne, nietoksyczne. Do zobaczenia. Łapka w górę, subskrybujemy, komentujemy.
W gonitwie dnia codziennego zdrowy styl życia, lekki wysiłek fizyczny i zbilansowana dieta mogą okazać się niewystarczające. Konieczne jest jednak suplementowanie, z tego względu, że ilość witamin drastycznie spadła w żywności. Chcesz się wspomóc? Odwiedź bezpieczne suplementy w sklepie Eremedium www.bezpiecznasuplementacja.pl, a my gwarantujemy, że będziesz zadowolony.